Dobry wieczór, moi drodzy. Zaczynamy nasze spotkanie. Najpierw pytanie. Co trzeba zrobić, żeby zostać prezesem Polskiego Komitetu Olimpijskiego? Odpowiedź jest prosta. Wystarczy pożyczyć jednemu z ważniejszych ministrów czy wicepremierów pieniądze na budowę schodów we własnym domu, w tym domu, który on sobie buduje. I to jest właśnie przykład pana prezesa Piesiewicza. A później, jak już się jest tym prezesem Polskiego Komitetu Olimpijskiego, to oczywiście trzeba korzystać do oporu, tylko mieć na to dobre przykrywki, że to niby barter, że to wszystko w imię obowiązków. No i oczywiście trzeba zadbać o małżonkę, żeby została zatrudniona w banku z pensją ponad milion złotych w ciągu niecałego roku. Moi drodzy, to są realia polskiego sportu dziś. Tacy ludzie władają polskim sportem. Czy macie wątpliwości, że ten sport tonie, ginie? I czy macie wątpliwości, że kiedy on mówi, ten pan prezes, że P K O L nie jest finansowany z budżetu państwa i ma rację, bo jest finansowany głównie przez sponsorów w postaci spółek Skarbu Państwa, Orlenu, firm energetycznych i tak dalej. Ale to dla pana Piesiewicza to już nie jest budżet państwa, to już jest jak gdyby zupełnie inna kieszeń, czyli to nie są nasze pieniądze, bo to jest nasza wspólna własność, ten przemysł energetyczny, ten Orlen i to my swoimi i płaconymi czynszami i opłatami za energię elektryczną i za benzynę wspieramy to, co później pan Piesiewicz mówi, to nie jest od ludzi, to ja jestem tutaj z czystymi rękami. I to jest właśnie ta zafałszowana Polska, w której gnijemy. I nie chcę tego rozwijać, ale jeszcze jedna rzecz. Jestem kibicem piłkarskim, tak jak pewnie większość z was. Jak boli, kiedy mistrz Polski, Jagiellonia, przegrywa i odpada z rozgrywek o klubowy Puchar Europy na jednym z pierwszych etapów, przegrywając z drużyną norweską. Norwegowie, żebyście nie mieli wątpliwości, są jednym z tych narodów, który najczęściej pogardza nami. I jeśli na dodatek widzicie, że w tej Jagiellonii na palcach nie jednej ręki, ale na tych może dwóch palcach możecie policzyć polskich zawodników w drużynie, bo tak naprawdę grają obcokrajowcy wyłącznie. I jednocześnie właścicielem tej Jagiellonii jest prezes P Z P N, Polskiego Związku Piłki Nożnej. To co sobie sądzicie? Gdzie tu jest szkolenie młodzieży? Gdzie tu jest tworzenie polskości w futbolu? O co tu chodzi? O pieniądze, bo te bogate kluby wypożyczają te spady tych, tych emigrantów po to, żeby się turlali, żeby mogli grać. Jak któryś złapie formę, to wróci do swoich. Albo się ich sprzedaje właśnie na zasadzie wyprzedaży staroci. I tym handluje się w polskich klubach i się przegrywa. I to jest prawda o polskim sporcie. Jak to się nie zmieni, to, moi drodzy, ćwiczcie tą pieśń, której nie znoszę. Nic się nie stało, Polacy, nic się nie stało, bo będziecie ją nucić codziennie, rano i wieczorem. I nie będzie polskiego sportu. Ale zacząłem od sportu, ale będę mówił teraz o czymś bardzo poważnym. Sport zresztą też jest poważny, ale o czymś, co w sercu nosimy. piętnastego sierpnia, Dzień Wojska Polskiego, Dzień Bitwy Warszawskiej. Święto Polskiego Wojska to jest właśnie przykład, gdzie jesteśmy. I jaka jest prawda? Otóż nie oszukujmy się. Czasy rządzenia Prawa i Sprawiedliwości, wcześniej też, ale głównie Prawa i Sprawiedliwości, bo to już jest osiem lat. Czasy, w których już jest wojna na Ukrainie. To jest czas, kiedy widać wyraźnie, w jakiej zapaści jest polska armia. Jeśli chcecie wiedzieć, to te dodatkowe dywizje, które tak głośno i chętnie opisuje, czy opisywał pan minister Błaszczak, powstają przede wszystkim na papierze. Żołnierze, którzy do nich trafiają, bardzo często ci, którzy mają już jakieś stopnie wojskowe, proszą o zwolnienie do rezerwy. Dlaczego? Bo nie są skompletowane, bo są na takim krańcu Polski, gdzie trudno jest budować swoją przyszłość, przyszłość rodziny, którą się ma. I jest wiele innych powodów, ale o tym się mało mówi. Ale jest i szereg innych ważnych spraw. To, co trzeba docenić, to ogromne nakłady finansowe na przezbrojenie polskiej armii. Ale jednocześnie te ogromne nakłady, można powiedzieć, są powodem do problemów. Jeśli w takim wojsku jak polskie mamy cztery różne rodzaje czołgów, od Abramsów, poprzez Leopardy, poprzez Twardy, poprzez K dwa koreańskie, to co to znaczy?
To znaczy, że tu nie ma tej kompatybilności. Nie ma tego, co jest najważniejsze w armii. Żeby można współdziałać, bo to jest wszystko ze sobą zgrane i pasuje jedno do drugiego. To jest pierwszy przykład. I drugi przykład, który mnie najbardziej niepokoi, to gdzie są kadry do polskiego wojska. Ta swoista, można powiedzieć, destrukcja świadomościowa, ten antypatriotyzm, który się sączy polskiej młodzieży, mówiący o tym, że bronić polskich granic to nie jest zaszczyt. Wojsko to nie jest powód do dumy. Jeśli byście sięgnęli do pamiętników przedwojennych Polaków, Konwickiego i innych, dla nich po maturze co było najważniejsze? Stanąć przed komisją wojskową i co? I dostać kategorię A, bo jak ktoś dostał kategorię inną, czyli B i nie mówiąc już o D, to znaczy, że to nie był facet, to nie był chłopak. To był powód do dumy i szło się na ten rok czy więcej do wojska i to także było oczywiste i każdy to traktował jako zaszczyt. Dzisiaj służba obowiązkowa to w ogóle się nikomu nie śni. To musi być wynagradzane, to musi być od ósmej do szesnastej, później zakładam cywilny strój i maszeruję po ulicy. Zniknęli polscy wojskowi z ulic, zniknął polski mundur. Natomiast co śmieszy, jeśli najwyżsi stopniem generałowie w przededniu swojego święta występują w mediach w czym? W mundurach polowych. Czemu? By pokazać, że oni rzeczywiście są na polu walki. Też to jest śmieszne. To jest ten fałsz, w który wpadliśmy. Polska dzisiaj powinna pierwsze co zadać sobie, sobie pytanie, jak przygotować kadry dla tej znakomitej, nowoczesnej, tego sprzętu, którego tyle zakupiliśmy. Bo sam sprzęt wojny nie będzie toczył. To będą często wyrzucone pieniądze. I jeszcze jeden przykład, który mnie bardzo boli. Jeśli sięgniecie do czasów komuny, to tam byli tacy generałowie jak Sylwester Kaliski, wynalazca błękitnego lasera, wspaniały generał, który przygotował dla polskiej armii fantastyczną broń. Oczywiście Rosjanie to przechwycili, a okoliczności śmierci generała są do dzisiaj niejasne. Weźcie inną postać, Tadeusz Sołtyk, wspaniały konstruktor samolotów Iskra. I dlatego nie Rosjanie zabronili rozwijać polskie lotnictwo, bo widzieli, jak znakomite pomysły powstają. Do czego zmierzam?
Do tego, że w tej chwili, w tych czasach, kiedy ponad czterysta miliardów wydajemy na uzbrojenie, tylko około miliarda złotych rocznie w wojsku wydaje się na badania naukowe, na badania i rozwój, czyli to, co jest fundamentem nowoczesnej armii, co jest fundamentem wojny cybernetycznej, wojny w każdym tym najważniejszym dzisiaj przejawie. Jeśli to się nie zmieni, jeśli będziemy importerem nawet nowoczesnego sprzętu, ale nie będziemy prowadzić własnych badań, proszę popatrzeć na Szwecję. Kraj, ile mieszkańców? Jedna trzecia czy jedna czwarta ludności tej, którą my mamy. Ma własny przemysł lotniczy, własny przemysł artyleryjski, ma własny przemysł okrętów podwodnych i nawodnych. I tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, jeśli jest tak, że Czesi, którzy zawsze byli za nami, mają dzisiaj lepszy samolot szkolny, bo my właściwie nie mamy żadnego. Tutaj trzeba inwestować i budować. I dlatego nie dziwcie się, że w środowisku ludzi, którzy mają dla Polski to poczucie obowiązku, do nich należy pan Paweł Soroka, wspaniały organizator właśnie działań na rzecz modernizacji polskiej armii. W tym środowisku próbujemy w tej chwili przygotować raport i propozycje, co powinno zostać zrobione, by Wojsko Polskie zaczęło sięgać po własne rozwiązania naukowe, te, które przynoszą i dobrą broń, i dają szansę zarabiania na eksporcie, co jest tak ważne. Moi drodzy, piętnastego sierpnia, szczególnie do młodych, bo te sondaże, które mówią, że wielu z nich na pytanie, co zrobić, gdyby przyszło bronić granic, odpowiada, natychmiast się pakuję i wyjeżdżam. Zwracam się właśnie do nich. Przemyślcie, przemyślcie swoje życie. Zadajcie sobie pytanie, co ma sens, co to znaczy odpowiedzialność wobec siebie, wobec rodziców, wobec ojczyzny, wobec własnych dzieci. Jeśli chcecie prawdziwej przyszłości, to szukajcie jej tutaj i bierzcie odpowiedzialność za tą przyszłość, a nie tylko myślcie o tym, by się od tej odpowiedzialności uwolnić. piętnastego sierpnia, Wojsko Polskie, czołem żołnierze, trzymajcie się. Dariusz Grabowski jest z wami.